Dobra, dzień dobry. Przychodzę dzisiaj do Was rozmawiać na kolejny temat. Dzisiejszym tematem jest bardzo denerwujący temat. Będzie mi towarzyszyć pluszowa ośmiornica. I dzisiejszym tematem jest menstruacja, okres, zwał jak zwał. No, to jak działa i czym w ogóle jest ten cały wodospad szatana, chyba już wszyscy wiedzą, tak przynajmniej mi się wydaje. A dokładniej jak działa to u nas na testosteronie, bo jak każdy bądź nie każdy wie, osoby transmęskie, którym została przypisana płeć żeńska przy urodzeniu, no w większości jednak menstruują, czy mają okres, czy no. I jak to u nas działa, kiedy zaczynamy brać testosteron? Bo jednak przed testosteronem no wszystko dzieje się całkowicie normalnie, tam wszystko jeszcze działa i funkcjonuje tak jak u cis kobiet, u większości cis kobiet. Jednak na testosteronie wszystko zanika. W wcześniejszym bądź późniejszym okresie czasu, ale zanika. Z tego co mi wiadomo, to jest tak od około pierwszego szotu do mniej więcej 5 miesięcy, pół roku to jest chyba takie maksimum, żeby powinno coś zaniknąć. Jeżeli po pół roku nadal taka osoba ma okres, to powinniśmy wtedy zgłosić się do specjalisty, który pomoże nam dobrać taką dawkę, żeby już to nie wracało do nas. Dobrze jest pamiętać o tym, że testosteron nie sprawia, że permanentnie przestajemy krwawić, chyba że będziemy go brać przez cały czas. Tak więc działa to na tej zasadzie, że jeśli ktoś bierze testosteron przez określoną ilość czasu, zanika mu ten okres, ale przestanie w pewnym momencie przez jakiś czas znowu brać ten testosteron, to wszystko powinno, jakby ten cały okres powinien wrócić. Pamiętajmy też, że testosteron nie jest antykoncepcją. To znaczy, że nawet jeżeli bierzemy ten testosteron już, to nie zatrzymuje on naszej owulacji. Nadal jest możliwość, że zajdziemy w ciążę, dlatego dobrze jest pamiętać o zabezpieczaniu się. A jeżeli chodzi o historię, jak to wyglądało u mnie, to tak naprawdę już po pierwszym zastrzyku miałem spokój od tego. Nie musiałem się tym martwić, co strasznie mnie ucieszyło. Teraz już jest prawie 2,5 roku, odkąd nie miałem okresu, co jest dla mnie bardzo dużym plusem. Ale też jeszcze tak zahaczając o ten też temat, to w momencie, kiedy byłem w czwartej klasie podstawówki i tam były wtedy różne jakieś lekcje przyrody, WDŻ-ty, nie WDŻ-ty, i <laughs> pani coś tam nas wtedy uczyła. Był ten temat właśnie, jak to działa, jak wygląda dojrzewanie u chłopców, jak u dziewczynek.
Dostawaliśmy różne okresowe gadżety. I pamiętam moment, w którym pani tłumaczyła, jak okres działa u dziewczynek, że no, wy też będziecie to miały i tak dalej. A ja wtedy tak siedziałem nad tą książką i w swojej głowie myślałem, że ja nie. Nie dopuszczałem do siebie myśli, że kiedykolwiek to mnie spotka. I ja się cieszę, że nikt nie widział mojego zaskoczenia w pierwszej gimnazjum, kiedy to wszystko się rozpoczęło i kiedy mój mózg eksplodował, że ja jednak nie jestem chłopcem. Myślę, że powiedziałem już wszystko, co chciałem powiedzieć, więc żegnamy się z wami serdecznie. Mam też nadzieję, że nie było słychać gdzieś tam krzyków w tle, bo mam jakby na głowie aktualnie zwierzęta, znaczy znajomych. Tak, więc <laughs> do zobaczenia za tydzień i sayonara, papa, siemka.